W tej chwili znajdujemy się na terenie, praktycznie rzecz biorąc, budowy tak zwanego osiedla Świerkowe w Świdnicy. Tu będzie taki zespół czterech budynków mieszkalnych. No, inwestycja przewidziana jest do końca 2012 roku. To jest projekt indywidualny, robiony, projektowany przez biuro projektowe, również świdnickie, tutaj lokalne. Nazywa się Architekt. To jest biuro prowadzone przez braci Andrzeja i Bogdana Mikuła. Też bardzo prężnie działający architekci, sporo inwestycji na terenie Świdnicy i nie tylko mają swoich zrealizowanych. Projekt jest akurat tego typu. To jest po konsultacji oczywiście i na wniosek inwestora. Sporo było rozmów na temat charakteru tego osiedla, które tutaj ma powstać. To jest tak naprawdę osiedle w centrum miasta. No, musieli się wpasować, że tak powiem, w architekturę tutaj otaczającą. No, zasadniczym materiałem budowlanym tutaj ściany konstrukcyjne, ściany działowe jest materiał z Xelli, czyli materiał YTONG. Konstrukcja stropów, garaży podziemnych jest konstrukcją żelbetową. Korzystamy również z klejów tutaj Ytonga do murowania. Nie ma elementów, że tak powiem, zastępczych, tylko robimy to w pełnej technologii, tak jak jest przewidywane. YTONG 24 na ściany konstrukcyjne, 24 odmiana 600, na ścianki działowe jest 11,5 materiał ściągany. No, wybraliśmy ten materiał akurat ze względu na jakość tego materiału tak naprawdę, czyli dokładność produkcji samego bloczka, czyli co się wiąże z tym, szybkość budowania. Szybkość budowania. A poza tym jeszcze i ciepłochronność tego materiału. Budowa jest na tyle interesującą ze względu na, tak jak widać, na architekturę. Budynki są z garażami podziemnymi. Super sprawa, bo generalnie jest problem z miejscami parkingowymi. Każde z mieszkań ma indywidualne ogrzewanie gazowe. <clears throat> Przepraszam bardzo, to są kotły kondensacyjne z komorą zamkniętą. Także to jest też naprawdę super rozwiązanie. To są kotły bardzo oszczędne, efektywne.
No i po zimie nie było, że tak powiem, narzekań ze strony już lokatorów, że coś się dzieje złego, że niedocieplone, że problemy z ogrzaniem mieszkania. Nie było czegoś takiego. Jak na razie klienci zadowoleni są.